Rozdział piąty. Księga Jakuba. Jakub, Jakub przytacza słowa proroka Zenosa o szlachetnej oliwce i dziczce oliwnej, przedstawiających Izrael i ludzi innych narodów. Symboliczne przedstawienie rozproszenia i zgromadzenia Izraela, aluzje do Nefitów, Lamanitów oraz całego domu Izraela. Inne narody zostają, zostaną wszczepione w Izrael. Cała winnica zostaje w końcu spalona. Moi bracia, czy nie pamiętacie, że czytaliście słowa Zenosa, które skierował do domu Izraela, mówiąc: Słuchaj, o domu Izraela, posłuchaj moich słów, słów proroka Pana. Tak mówi Pan. Porównam cię, o domu Izraela, do szlachetnej oliwki, którą gospodarz wziął do swej winnicy i o którą dbał. I oliwka rosła, a gdy przybyło jej lat, zaczęła marnieć. Gdy właściciel winnicy zobaczył, że jego oliwka zaczęła marnieć, powiedział: Przytnę ją, okopię i zadbam o, o nią, że może wypuści młode, delikatne gałęzie i nie zginie. Przyciął ją, okopał i dbał o nią zgodnie ze swoimi, ze swoim słowem. I po wielu dniach oliwka zaczęła wypuszczać nieliczne, małe, młode i delikatne gałązki. Lecz korona drzewa zaczęła obumierać. Właściciel winnicy zobaczył to i powiedział do swojego sługi: Żal mi, że miałbym, miałbym stracić to drzewo. Pójdź więc i odetnij gałęzie z, oliw, z, dzi, z dziczki oliwnej i przynieś mi je. Odetniemy z korony drzewa duże gałęzie, które zaczynają obu, obumierać, i wrzucimy je w ogień, aby się spaliły. Tak mówi Pan winnicy. Wezmę wiele młodych i delikatnych gałęzi i przyszczepię, przeszczepię je, gdzie będę chciał. Nieważne, jeśli korzeń drzewa, tego drzewa spróchnieje, bo będę mógł zachować jego owoc dla siebie. Dlatego wezmę te młode i delikatne gałęzie i przeszczepię je, gdzie będę chciał. Weź gałęzie dziczki oliwnej i wszczep je w miejsce odciętych, a te, które odciąłem, wrzucę w ogień i spalę je, aby nie zawadzały w mojej winnicy. I stało się, że sługa uczynił zgodnie ze słowem Pana w winnicy i zaszczepił gałęź, gałęzie dziczki oliwnej. Pan winnicy nakazał Okopać, przyciąć i dbać o oliwkę, mówiąc do swego sługi: żal mi, że miałbym stracić to drzewo. Uczyniłem to więc, że może uda mi się zachować jego korzenie, że nie zginą i że będę mógł zachować je dla siebie. Idź więc, opiekuj się tą oliwką i dbaj o nią zgodnie z moimi słowami, a tę umieszczę w najniższym zakątku mojej winnicy, gdzie będę chciał i nie jest to dla ciebie ważne. Oto uczynię to, abym mógł zachować sobie naturalne gałęzie oliwki, a także abym mógł odłożyć sobie jego owoc na później, bo żal mi, że miałbym stracić to drzewo i jego owoc. I stało się, że pan winnicy poszedł i ukrył naturalne gałęzie szlachetnej oliwki w najniższej, w najniższych zakątkach winnicy, trochę w jednym, trochę w innym miejscu, według swej woli i upodobania. Upłynęło dużo czasu i pan winnicy powiedział swemu słudze: zejdźmy do winnicy, aby się, aby w niej pracować. I pan winnicy ze swym sługą poszli pracować w winnicy. I stało się, że sługa powiedział swemu panu: spójrz tutaj, na to drzewo. I pan winnicy spojrzał i ujrzał drzewo, w które wszczepione zostały dzikie, dzikie gałęzie. Rozrosło się ono i zaczęło dawać owoc. I zobaczył, że drzewo było dobre i jego owoc był jak naturalny owoc. I powiedział słudze: gałęzie dziczki oliwnej wzięły soki z korzenia, który dał im wielką moc. I ze względu na wielką moc korzenia dzikie gałęzie wydały szlachetny owoc. Oto jeśli nie zaszczepilibyśmy tych gałęzi, drzewo obumarłoby. A teraz odłożę dużo owocu, które drzewo wydało, i odłożę go sobie na później. I stało się, że pan winnicy powiedział słudze: pójdźmy do najniższej części winnicy i przekonajmy się, czy naturalne gałęzie oliwki nie wydały takich także dużo owocu, aby mógł odłożyć sobie ich owoc na później. I poszli, gdzie pan ukrył naturalne gałęzie oliwki, i powiedział on do sługi: oliwki, yy, Oto one. I zobaczył, że pierwsza wydała dużo owocu. I przekonał się, że był on dobry. I powiedział słudze: weź ten owoc i złóż go na później, na później, abym mógł go sobie zachować, albowiem długo dbałem o tę oliwkę i wydała ona dużo owocu. I sługa zapytał swego pana: jak to się stało, że zasadziłeś tutaj to drzewo, czyli gałąź tej oliwki? Jest to naj, najlichszy kawałek gruntu w całej twojej winnicy. I pan winnicy powiedział mu: nie udzielaj mi rad. Wiedziałem, że był to lichy kawałek gruntu, dlatego jak powiedziałem ci, długo dbałem o tę oliwkę i widzisz, że wydała dużo owocu. I stało się, że pan winnicy powiedział swemu słudze: spójrz, oto tutaj także zasadziłem gałąź oliwki i wiesz, że ten kawałek gruntu jest lichszy od pierwszego. A mimo to spójrz na tę oliwkę. Długo o nią dbałem i wydała ona dużo owocu. Przeto zbierz ten owoc i odłóż na później, abym mógł go sobie zachować. I stało się, że pan winnicy ponownie powiedział swemu słudze: spójrz, tutaj też zasadziłem gałąź oliwki, dbałem o nią także i wydała owoc. I powiedział do sługi: spójrz na tę ostatnią z gałęzi, zasadziłem ją na dobrym gruncie i długo o nią dbałem, a tylko część drzewa wydała szlachetny owoc, podczas gdy reszta wydała dziki. A przecież dbałem o to drzewo, jak o pozostałe. I pan winnicy powiedział słudze: wytnij gałęzie, które nie przyniosły dobrego owocu i wrzuć je w ogień. W ogień. Ale sługa powiedział mu: przytnijmy to drzewo, okopmy i dbajmy o nie trochę dłużej, a może ono wyda tobie dobry owoc, który, który będziesz mógł odłożyć na później. I pan winnicy i jego sługa troszczyli się o wszystek owoc winnicy. Dużo czasu upłynęło i pan winnicy powiedział do swego sługi: zejdźmy do winnicy, aby w niej znowu pracować. Oto czas upływa i koniec wkrótce nastąpi. Muszę więc odłożyć sobie owoc na później. I pan winnicy i sługa zeszli do winnicy i podeszli do drzewa, które naturalne gałęzie zostały odłamane, a dzikie gałęzie wszczepione. I, ujrze, i ujrzeli wszelkiego rodzaju owoce uginające gałęzie drzewa.
Pan winnicy skosztował owoc każdego rodzaju i powiedział: tak długo dbaliśmy o to drzewo i odłożyłem sobie z niego wiele owocu na później. I teraz przyniosło ono dużo owocu, ale nie ma w nim dobrego. Jest na nim wszelki zły owoc, z którego nie mam żadnego pożytku. Mimo całej naszej pracy żal mi, że stracę to drzewo. I pan winnicy zapytał sługę, co uczynimy z tym drzewem, abym mógł ponownie zachować sobie z niego dobry owoc. I sługa powiedział swemu panu: oto ponieważ zaszczepiłeś gałęzie dziczki oliwnej, dały one soki korzeniom, że są żywe i nie, nie zginęły, są więc nadal dobre. I pan winnicy powiedział swemu słudze: drzewo to nie przynosi mi żadnej korzyści i z jego korzeni nie będę miał żadnych, żadnego pożytku, jak długo będzie dawało zło, zły owoc. Mimo to wiem, że korzenie są dobre i dla mego własnego celu zachowałem je, gdyż ze względu na swą wielką moc wydały dobry owoc z dzikich gałęzi. Jednak gałęzie, dzikie gałęzie rozrosły się i przemogły korzenie drzewa, dlatego wydało, wydało ono wielkie, wielkie, yy, wiele złego owocu. I ponieważ dało tak wiele złego owocu, widzisz, że zaczyna marnieć. Oto wkrótce dojrzeje do wrzucenia go w ogień, jeśli nie uczynimy czegoś, aby je zachować. I stało się, że pan winnicy powiedział swojemu słudze: zajdźmy do najniższych zakątków winnicy i przekonajmy się, czy naturalne gałązki wydały także um, zły owoc. I stało się, że zeszli do najniższych zakątków winnicy i przekonali się, że owoc natychmiast, że owoc naturalnych gałęzi popsuł się także. Owoc pierwszej gałęzi, drugiej, aż do ostatniej, wszystek się popsuł. I dziki owoc ostatni przemógł się, przemógł tę część drzewa, która wydała dobry owoc, że gałąź ta zmarniała i obumarła. I stało się, że pan winnicy zapłakał i powiedział do swego sługi: cóż więcej mogę uczynić dla mojej winnicy? Oto wiedziałem, że wszystek owoc winnicy, z wyjątkiem tych, popsuł się. A teraz te, które przedtem wydawały dobry owoc, popsuły się także. I wszystkie drzewa mojej winnicy na nic się nie, nie, teraz nie zdają. <clears throat> Z wyjątkiem wycięcia i wrzucenia w ogień.
A to ostatnie, którego gałąź umarła, obumarła, zasadziłem w dobrej ziemi, która jest dla mnie wybrana ponad wszystkie inne ziemie mojej winnicy. Widziałeś, że wyciąłem także gałęzie, które zawadzały na tej ziemi, aby mógł zasadzić to drzewo w inne miejsce. I widziałeś, że część drzewa wydała obcy owoc, a część dziki owoc. I ponieważ nie wyciąłem tych gałęzi i nie wrzuciłem ich w ogień, przemogły one dobrą gałąź, że obumarła. A teraz pomimo całej naszej pracy w mojej winnicy drzewa w, w niej popsuły się, że nie wydają żadnego dobrego owocu, który miałem nadzieję zachować sobie na później. Na później. Oto stały się one podobne do dziczki oliwnej i nie nadają się na nic, jak na wycięcie, wrzucenie w ogień i martwi mnie, że mam je stracić. Cóż więcej, jednak mogłem uczynić w mojej winnicy. Czyż opuściłem ręce, nie dbając o nią? Otóż nie, dbałem o nią, okopywałem, przycinałem gałęzie, dałem jej nawóz i prawie cały dzień pracowałem. Oto zbliża się koniec i martwi mnie, że mam wyciąć wszystkie drzewa mojej winnicy i wrzucić je w ogień, aby się spaliły. Kto jest winien zepsu- zepsucia w mojej dzielnicy? I stało się, że sługa powiedział swemu panu: czyż nie stało się to z powodu dumy w twojej winnicy, że gałęzie przemogły korzenie, które są dobre? I ponieważ gałęzie przemogły korzenie drzewa, rosły one szybciej niż pozwalała na to moc korzeni i zachowywały moc dla siebie. Czyż nie, nie, czy jest to przyczyną zepsucia drzew tej winnicy? I pan winnicy powiedział słudze: pójdźmy, wytnijmy drzewa w winnicy i wrzućmy je w ogień, aby nie zawadzały w mojej winnicy. Albowiem uczyniłem wszystko, co było w mojej mocy. Cóż więcej mogłem uczynić dla mojej winnicy? Ale sługa powiedział panu winnicy: oszczędź ją trochę dłużej. I pan powiedział: oszczędzę ją trochę dłużej, gdyż żal mi stracić wszystkie drzewa mojej winnicy. Weźmy więc gałęzie, które zasadziłem w najniższym w najniższych zakątkach mojej winnicy i zaszczepimy je w drzewo, z którego pochodzenia, z którego pochodzą. Wytnijmy z niego gałęzie, których owoc jest najbardziej gorzki. W ich miejsce zaszczepimy naturalne gałęzie tego drzewa.
I uczynię to, aby drzewo nie zginęło, nie może, że może będę mógł zachować sobie jego korzenie dla mego własnego celu. Korzenie naturalnych gałęzi oliwki, które zasadziłem, gdzie chciałem, nadal są żywe, także dla mego własnego. Abym więc mógł zachować je także dla mego własnego celu, wezmę spośród gałęzi tego drzewa i zaszczepię je w, w nie. Zaszczepię w nie gałęzie mat, matczego drzewa, aby mógł także zachować sobie korzenie, żeby, żeby gdy staną się dosta, dostatecznie silne, mogły wydać mi dobry owoc, abym mógł mieć jeszcze chwałę w owocu mojej winnicy. I stało się, że wzięli z naturalnego drzewa gałęzie, które stały się dzikie, i zaszczepili je w naturalne drzewa, które stały się dzikie. I wzięli gałęzie z naturalnych drzew, które stały się dzikie, i zaszczepili je w matczyne drzewo. I pan winnicy powiedział słudze: nie wycinaj dzikich gałęzi, z wyjątkiem tych, które są najbardziej gorzkie, i zaszczepisz w nie według tego, co powiedziałem. Ponownie zadbamy o drzewa winnicy, przytniemy gałęzie i wytniemy te, które dojrzały do, do zagłady, i wrzucimy je w ogień. I czynię to, nie, że może korzenie nabiorą siły, gdyż są z gruntu dobre i ponieważ zmienimy gałęzie, a, aby dobre, by, dobre mogły przezwyciężyć złe. W tym celu zachowałem naturalne gałęzie i korzenie oraz zaszczepiłem naturalne gałęzie ponownie w, matczy, w mateczne drzewo i zachowałem korzenie ich matecznego drzewa, że może drzewa mojej winnicy wydadzą ponownie dobry owoc, abym znowu miał radość w owocu mojej winnicy i, i mógł radowa, radować się niezmiernie, że zachowałem zarówno korzenie, jak i gałęzie, które na początku dały dobry owoc. Pójdź więc i zawołaj sługi, abyśmy pracowali pilnie z całą mocą winnicy, abyśmy uczynili możliwym ponowne wydanie naturalnego owocu, który jest dobry i cenniejszy ponad wszelki inny owoc. Pójdźmy więc i pracujmy po raz ostatni z całą mocą, bo zbliża się koniec. Jest to ostatni raz, że oszczędzę moją winnicę. Zaszczepi, zaszczepicie gałęzie, zaczynając od ostatnich, aby stały się pierwszymi i aby pierwsze stały się ostatnimi. I okopcie drzewa, zarówno stare, jak i młode, pierwsze i ostatnie, ostatnie i pierwsze, aby o wszystko zadbano po raz ostatni.
Po raz ostatni okopcie je, przytnijcie gałęzie i użyźnijcie wokół nich ziemię, bo zbliża się koniec. I jeśli te ostatnie szczepy będą rosły i wydadzą naturalny owoc, czyniąc to, ułatwicie im rozrost. I gdy zaczą, zaczną, i gdy zaczną się rozrastać, będziesz wycinał gałęzie, które wydają gorzki owoc w zależności od mocy dobrych i ich rozmiaru. I nie wytniesz wszystkich złych gałęzi od razu, na wypadek, gdyby korzenie okazały się za silne dla szczepu i szczep byłby zginął i straciłbym drzewa mojej winnicy. Martwię się, że miałbym stracić drzewa mojej winnicy, dlatego będziesz wycinał złe gałęzie w zależności od rozrastania się dobrych, aby korzeń i korona miały jednakową moc, aż dobre gałęzie przemogą złe i złe zostaną wycięte i wrzucone w ogień, aby nie zawadzały w mojej winnicy. I tak pozbędę się złych z mojej winnicy. Gałęzie naturalnego drzewa zaszczepię ponownie w naturalne drzewo, a gałęzie z naturalnego drzewa zaszczepię w naturalne gałęzie drzewa. I tak złączę je ponownie, aby dały naturalny owoc i będą one stanowiły jedność. I złe zostaną odrzucone aż poza cały obszar mojej winnicy, gdyż będzie to ostatni raz, że oczyszczę moją winnicę. I pan winnicy posłał swego sługę i sługa poszedł i uczynił, jak nakazał mu pan. I przyprowadził inne sługi, aby było ich niewie-, a było ich niewielu. I pan winnicy powiedział im: pójdźcie i pracujcie w winnicy z całą mocą, bo jest to ostatni raz, gdy dbam o moją winnicę. Zbliża się koniec i szybko nadchodzi czas zbioru. I jeśli będziecie ze mną pracować z całą mocą, będziecie radować się owocem, który odłożę sobie na czas, jaki wkrótce nastąpi. I stało się, że słudzy poszli i pracowali z całą mocą, a pan winnicy pracował z nimi. I we, we wszystkim byli posłuszni przykazaniom pana winnicy. I ponownie obrodził naturalny owoc win-, winnicy, naturalne gałęzie zaczęły się rozrastać i rozwijać niezmiernie i zaczęli wycinać dzikie gałęzie i wrzucać je, wyrzucać je. I utrzymywali równowagę pomiędzy korzeniem a koroną według ich mocy. Tak pracowali z całą pilnością zgodnie z przykazaniami.
Pana winnicy. Aż złe gałęzie zostały wyrzucone z winnicy, a Pan zachował sobie drzewa, które ponownie wydały naturalny owoc. Stały się one niczym jedno i ich owoc był jednakowy. I Pan winnicy zachował sobie naturalny owoc, który był mu najcenniejszy od początku. I stało się, że gdy Pan winnicy przekonał się, że jego owoc był dobry, a jego winnica była znowu dobra, zwołał swoich, swe sługi i powiedział im: po raz ostatni zadbaliśmy o moją winnicę i widzicie, że uczyniłem zgodnie z moją wolą i zachowałem naturalny owoc, że jest on dobry, nawet tak dobry jak na początku. Błogosławieni jesteście, ponieważ pilnie pracowaliście ze mną w mojej winnicy, przestrzegaliście moich przykazań i przywróciliście mi naturalny owoc, że moja winnica jest znowu dobra, a co złe jest wyrzucone. Oto będziecie się radować ze mną owocem mojej winnicy. Na długo odłożę sobie owoc mojej winnicy, odłożę go sobie na czas, który szybko nadchodzi. Po raz ostatni zadbałem o moją winnicę, przyciąłem ją, okopałem i użyźniłem nawozem. Odłożę więc sobie owoc na długo, zgodnie z tym, co powiedziałem. I gdy nadejdzie czas, że zły owoc ponownie pojawi się w mojej winnicy, wtedy nakażę, nakażę zebranie dobrego i złego owocu i dobry zachowam sobie, a zły wyrzucę, gdzie mu się należy. Wtedy, wtedy nadejdzie wyznaczony czas i koniec. I nakażę, aby moja winnica została spalona ogniem.